Hej, tutaj Favi z Fajerbola Juniora, gier fabularnych dla dzieci. W tym cyklu będę opowiadać pomysł na sesję gry fabularnej z dzieckiem, gdzie krok po kroku opowiem, co się dzieje. Ty w tym momencie możesz to tylko sobie przesłuchać, wziąć plik, który jest dołączony do nagrania, w którym punkt po punkcie jest opisane, co się dzieje i możesz siadać grać z dzieckiem. Założenie jest takie, żebyś mógł bądź mogła prowadzić gry fabularne dzieciakom z jak najmniejszym wysiłkiem. To jest pierwszy odcinek tego cyklu, więc powiem też parę słów ogólnie o prowadzeniu scenariuszy dla dzieci. Optymalny czas rozgrywki to jest 45 minut do 1,5 godziny, ponieważ tak najłatwiej dzieciakom utrzymać skupienie. Grając z nimi warto pomyśleć albo o czystych kartkach papieru, ołówkach i kredkach, albo wydrukowanych kolorowankach, żeby w międzyczasie mogły sobie rysować i kolorować. Bardzo to pomaga w skupieniu, zwłaszcza jeśli przy stole jest kilkoro dzieci i siłą rzeczy będziesz chwilami bardziej skupiony na jednym z nich. Co więcej, dobrze jeśli zaplanujesz sobie, żeby w takiej przygodzie były 4 niezależne sceny, bo to w praktyce się sprawdza właśnie, żeby dziecko nie zmęczyło się, ale też nie czuło się niedobawione albo w jakiś inny sposób nieusatysfakcjonowane, ale też nie przetłoczone. Także w ten sposób będę przynajmniej te początkowe scenariusze omawiać, że będzie jakiś temat, omówienie 4 scen, propozycji jak je rozwiązać, a na samym końcu propozycje, jak możesz to na własną rękę rozwinąć, jeśli dana przygoda Wam się spodoba. Dobrze, to zaczynamy pierwszą przygodę, która nazywa się Lisie latorośle. Fabuła polega na tym, że rodzina lisów miała swoją norę w wąwozie. Niestety po ulewnych deszczach część wąwozu się urwała i odsłoniła ową norę, pozbawiając lisy większości ich domku. Nie da się tam też teraz wygodnie wejść, zwłaszcza dla małych lisków, więc lisi rodzice są w bardzo dużym kłopocie. I tak właśnie zaczyna się sesja. Kiedy twoje dzieci, grając w Jagodowy Las, bo zapomniałam dodać, do tego jest ta przygoda, będą grały strażnikami, czyli krasnoludkami, które pomagają mieszkańcom lasu. I do tych krasnoludków właśnie przybiegnie zziejana mama lis i zawoła: krasnoludki, krasnoludki, mam straszny kłopot, potrzebuję pomocy. Oderwało się spory fragment skarpy, w którym miałam domek i moje dzieci są tam uwięzione i ja się tam nie mogę dostać. Ratunku, pomóżcie. I możemy tutaj już przejść do dalszej rozgrywki. Przechodzimy do pierwszego punktu, czyli przygotowanie. Zanim dzieci na łeb na szyję popędzą ratować, co nie jest dobrym podejściem choćby ze względu na BHP, bo chodzi o to, żeby ratujący sam nagle nie potrzebował pomocy, pytamy dzieci, jak się przygotowują, co ze sobą zabierają, ewentualnie kogo proszą o pomoc.
Propozycja. Mogą wziąć z sobą jakąś linę, jeśli planują się wspinać, żeby wyciągnąć liski z norki, bo założenie jest takie, że liski tam zostały i rodzice nie mogą do nich powrócić. Mogą poprosić jakieś zwierzę o pomoc, na przykład latające, które będzie w stanie się tam uczepić, albo w jakiś inny sposób kombinować, na przykład zbudować jakiś... Na pewno się prędzej czy później wśród Was trafi jakieś dziecko, które stwierdzi, że buduje windę. Nie powstrzymujcie dzieciaków, dajcie im być kreatywnym, nie mówcie, że to są złe pomysły. Mają się dobrze bawić. Jeśli któreś z dzieci postanowi na środku lasu zbudować windę dla lisiątek, pójść tym tropem, możecie nawet na chwilkę przerwać grę i sprawdzić, jak taka technologia działa, ale byleby się za bardzo nie owtopować. I jak już dzieciaki zdecydują się, co biorą, jaki mają plan, przenosimy się do drugiej sceny. W tej scenie można jeszcze uspokoić oczywiście mamę lisicę, która jest bardzo przestraszona, także dzieci mogą się wykazać empatii, pocieszyć ją i przekonać, że wszystko będzie dobrze. Na miejscu przechodzimy do ratunku, czyli realizacji. Można narysować dziecku, że jest w miarę pionowa skarpa urwana, widać otwór dawnej lisiej nory i przestraszone, zapłakane lisie małe pyszczki. I teraz dzieci muszą zdecydować, w jaki sposób chcą pomóc. Jak wspominałam, mogą się dostać na górę skarpy dookoła i spuścić się na przykład na linię do lisków, a potem jeszcze niżej. Mogą poprosić jakieś zwierzęta o pomoc. Jak bardzo <laughs> będą kombinować, to może się na przykład pojawić pomysł, że poproszą jakiegoś węża o pomoc, że złapią go za ogon, spuszczą w dół, wąż delikatnie pyszczkiem złapie liska za kark i go wciągnie na górę. Wtedy można pomyśleć o jakichś mediacjach, żeby przekonać mamę lisicę, że to jest dobry pomysł i że wąż nie zrobi nic złego. Warto też pamiętać, że jeśli jakieś zwierzę poprosi się o pomoc, to w zależności od tego, jakie to zwierzę i co będzie ciekawe dla dzieciaków, można to utrudniać. Może na przykład dziecko rzucić ten test charyzmy, że tak dramatycznie przedstawi sytuację, że jakieś zwierzę się przejmie i pomoże od ręki, czy od łapy, czy od skrzydła, a może też być na przykład jakimś zwierzakowym chciwusem, który w zamian coś będzie chciał. Wtedy dzieciaki mają zadanie poboczne zdobyć to, czego oczekuje zwierzę. I to jest druga scena, która powinna zakończyć się w momencie, kiedy liski znowu będą z rodziną. Trzecia scena to opieka. W końcu mama lis i tata lis zostali zupełnie bez domku. Gdzie dzieciaczki będą spać? Lisice z lisem poproszą, żeby krasnoludki przypilnowały trochę przestraszone maluchy, które nie chcą teraz zostawać same, a oni prędko pobiegną znaleźć nowe miejsce i zacząć choćby na początek skromnie kopać nową norę. I to jest trzecia scena. Po pierwsze, małe liski trzeba uspokoić, bo ciągle są w ciężkim szoku tym, co się wydarzyło. Trzeba będzie ich utulić, pogłaskać, może zaśpiewać piosenkę albo narysować coś. Zachęć dzieciaków do kreatywności, żeby zaproponowały 2-3 sposoby, jak te liski można uspokoić.
Następnie zabawa, czyli wymyślanie różnych zabaw dla lisków. Można się z nimi ścigać, można im dawać zagadki, można ponownie z nimi pośpiewać. Tutaj dzieci mogą być całkowicie kreatywne, a jeśli do zabaw czegoś potrzebują lub muszą zbudować, tym lepiej. Pozwól im to projektować i kombinować. I po pewnym czasie, kiedy widzi, że już dzieciaki się nabawiły, to jako mistrz gry oceniasz, zerkasz, na ile dzieci są już znudzone albo nabawione tą sceną i przechodzicie do ostatniego etapu. Wraca mama lis z tatem lisem, serdecznie dziękują krasnoludkom za pomoc i zapraszają ich na pidżama party. Tak, pierwsza noc w nowym domu, liski są cały czas przejęte, bardzo się zżyły z nowymi strażnikami, więc lisica i lis zapraszają krasnoludki do swojego nowego domku na wielką nocną imprezę. I tutaj my znowu pytamy dzieci, co szykują. Może liski zgłodniały w międzyczasie, może jakieś nowe zabawki by chciały mieć, może jakieś opowiadanie historii, albo też pomóc bardzo zmęczonej mamie lisicy i tatusiowi lisowi, którzy cały dzień mieli dosyć że dużo stresów, ale też kopali nową norkę, jeszcze dużo pracy przed nimi. Więc krasnoludki na pewno i tutaj mogą się wykazać. Mogą na przykład zorganizować jakąś wieczorną zabawę z liskami, opowiedzieć im bajkę na dobranoc, utulić ich, a dzieci możesz zachęcić, żeby na przykład narysowały nową norkę dla lisków, w jaki sposób liski będą miały coś w rodzaju swojego pokoiku. Tutaj troszeczkę dryfujemy, ale chodzi o dobrą zabawę. Bo to są te cztery sceny, które powinno się dać w miarę sprawnie poprowadzić. Po tych czterech scenach jest kilka możliwości rozwinięcia tej fabuły. Na przykład możemy dzieciaki zachęcić do zabawy w szycie maskotek dla lisów, ale takich naprawdę. Jak teraz siedzimy w domu, to można wziąć na przykład jakieś ubrania stare albo poplamione, które już się do niczego nie nadają i uszyć z nich maskotkowe liski, przytulanka lisia dla liska, albo narysować im jakąś zabawkę, albo zaprojektować jakiś kocyk dla liska, inne tego typu rzeczy. Ale też można zrobić jakąś bardziej kluczową misję, że na przykład w tej skarpie, która się osunęła, mieszkają też inne zwierzęta. Może krasnoludki powinny je odwiedzić i przekonać, że ta skarpa jest troszeczkę rozmoknięta i lepiej pilnować, czy wszystko jest bezpieczne. Mogą też liskom, zwłaszcza małym i nieśmiałym, poznać nowych sąsiadów w ich nowym domku. Albo można też pociągnąć temat zwierzęcia, które pomagało uratować liski, jeśli takie było, i zrealizować jakąś obietnicę, sprawdzić, czy dla odmiany to zwierzę czegoś nie potrzebuje. Tutaj, jak widać, To jest wszystko po stronie rodzica, jak chce to rozwinąć. To jest taki pierwszy, krótki scenariusz. Dajcie proszę znać, co myślicie o takiej formie. Ja ze swojej strony staram się to maksymalnie skrócić, bo zależy mi, żeby rodzic mógł wziąć telefon, przesłuchać krótką rzecz, siadać z dzieciakami i grać. W opisie tego nagrania będziecie mieli dostęp do pliku, w którym punkt po punkcie wszystko jest opisane. Także możecie zerkać na kolejność, a ja życzę Wam dobrej zabawy.